Bezbronne polskie czołgi Abramsy, Leopardy, K dwa, P T dziewięćdziesiąt jeden, można by powiedzieć jeszcze te niedobitki T siedemdziesiąt dwa, które mamy, chociaż to by było dla nich bardzo ubliżające. I cieszę się, że w końcu też inni tak szerzej zauważyli problemy, jaki mamy z naszymi czołgami, z tym, że one są w wielu, przeciwko wielu zagrożeniom po prostu bezbronne, nie są wyposażone w żadne metody obrony się przed wieloma zagrożeniami. I ja na swoim głównym kanale, na tym kanale mówię o tym od dawna. I oczywiście chodzi o to, że nasze czołgi właściwie nie są w stanie obronić się, czy też zminimalizować szanse trafienia przez pepeki i drony. Bezzałogowce, które jak widzimy potrafią zrobić robotę, a u nas dopiero się myśli, że może coś z tym zrobimy. Ja tym mówiłem, ja o tym mówiłem na moim głównym kanale już dwa i pół roku temu, na tym kanale od samego początku mówię, czyli mowa o systemach aktywnej obrony. Systemach, które do niedawna miały zwalczać tylko granatniki przeciwpancerne, miały zwalczać pepeki, czyli zagrożenia znane od kilkudziesięciu lat, w przypadku granatników od wielu, wielu, wielu lat, w przypadku pepeków, no można powiedzieć od pięćdziesięciu, sześćdziesięciu lat, ale pojawiły się bezzałogowce, które w sposób tani i w sposób bardzo precyzyjny mogą te czołgi zwalczać. I ja na początku byłem troszkę sceptyczny, jeśli chodzi o ich możliwości. Nadal uważam, że da się ten problem rozwiązać, tylko że nadal u nas tych rozwiązań nie ma i nadal nie ma systemów właśnie, które i mogłyby zwalczać te pepeki i mogłyby zwiększyć mm, przeżywalność w konfrontacji z bezzałogowcami. Ale jak widzę, troszkę temat odżył, troszkę gdy zainteresowali się nim ci więksi komentujący i specjaliści, to troszkę to wypłynęło na światło dzienne i bardzo dobrze. Może w końcu takie coś się zrealizuje. Pamiętajcie, że my jako państwo opracowywaliśmy system aktywnej obrony, ale nie, może na początku powiem, o co chodzi. Oczywiście mamy czołg, B W P, K T O, armatohaubice, wyrzutnie, jakąś ciężarówkę z radarem, czy pojazd, który jest pojazdem dowodzenia, czy to na gąsienicach, czy na kołach. Są to pojazdy, które do tej pory były zabezpieczane przed tymi zagrożeniami, takimi jak pepeki, granatniki, cała masa innych zagrożeń, w tym drony. Drony nie pojawiły się dwa czy trzy lata temu, ale też wcześniej. Teraz mamy jednak ich użycie na masową skalę. To ich zabezpieczeniem było na przykład opancerzenie, które miało wytrzymać to uderzenie, oraz na przykład systemy pasywne, które miały za zadanie na przykład użyć systemów, które stworzą jakąś zasłonę, czy to dymną, a raczej aerozolową, bo dym jest jednak dosyć łatwy do przejrzenia, do spojrzenia przez niego. Po prostu, gdy już taki czołg został opromieniowany, no to miał zostać jego załoga o tym ostrzeżona oraz na przykład miała być właśnie taka mm, zasłona stworzona z różnych substancji lotnych, które blokują światło widzialne, ale nie tylko światło widzialne. I to było, można powiedzieć, takie coś, co jest do tej pory u nas. Czyli albo pancerz ma wytrzymać to uderzenie, albo też, gdy jesteśmy oświetleni, mamy się zamaskować, albo też no, obrona przeciwlotnicza ma zwalczać zagrożenia takie jak na przykład bezzałogowce, a my mamy mieć odpowiednie możliwości obserwacyjne, wykrywania przeciwnika, żeby on na przykład tego P P K przeciwko nam nie mógł użyć. Tylko że od lat, dosłownie od kilkudziesięciu lat, jest takie coś jak próba opracowania systemów aktywnej obrony, które mają zwalczać już środki wystrzelone w naszą stronę. Czyli ten P P K, ta rakieta, czy jakbyśmy ją nie nazwali, leci w naszą stronę, to mamy albo ją w powietrzu, w czasie lotu zupełnie wyeliminować, albo też osłabić jej działanie, na przykład y, zmieniając jej trajektorię, czy też ją uszkadzając, tak żeby nawet gdy uderzy w czołg, w B W P, w cokolwiek innego, ona nie była w stanie tego pancerza przebić. I tak pancerz nadal jest bardzo ważnym elementem. I takie systemy powstały. Oczywiście wszyscy znają system trophy, ten, który jest najbardziej znany, najczęściej stosowany, ma największe możliwości. Z czasem okazało się, że on też ma pewne niedociągnięcia, on też ma pewne ograniczenia i są to systemy, które muszą być złożone oczywiście z środków wykrywania i środków, które mają zwalczać te nadlata-, nadlatujące coś. W przypadku bezzałogowców jest to żaden problem. One w porównaniu do P P ków, do innych środków, przed którymi miały te systemy chronić, poruszają się wolno. Bardzo wolno. Tylko że pojawia się inny problem. Ponieważ o ile P P ków można użyć dwa, trzy przeciwko jednemu celowi, to w przypadku na przykład dronów myślę, że niedługo będziemy widzieć pięć, dziesięć dronów próbujących no, zwalczać jeden cel równocześnie. Nie po kolei, tylko równocześnie. Więc tu też te systemy muszą być troszkę przeprojektowane. I my, tak jak wspomniałem, projektowaliśmy taki system, na przykład kilka, na przykład system Aktywna. System, który miał kilka ciekawych rozwiązań, który od początku nie miał być najlepszym systemem na świecie, który miał zwalczać Pepeki, który miał zwalczać granatniki oraz na przykład bezzałogowce. Nie miał być to system, który będzie próbował na przykład zwalczać to, co czołg wystrzeliwuje ze swojej lufy i jest to rozpędzone do prędkości tysiąca kilkuset metrów na sekundę i tak dalej, i tak dalej. Nie. On miał być takim dobrym systemem, nie najlepszym. Tylko że u nas jest takie coś, że jeśli nie chce się kupić naszego własnego systemu, albo też, co jest częstsze, nie chce się w ogóle kupić takiego systemu, to zmienia się wymagania na takie, które są albo bardzo trudne do realizacji, albo zmienia się te wymagania co pół roku, albo też częściej, albo też no, robi się wymagania sprzeczne ze sobą, nierealne i tak dalej. No i w ten sposób nie mamy własnego systemu aktywnej obrony, który do tej pory myślę, żeby powstał. I nie byłby to najlepszy system na świecie. Byłby to taki średniak, dobry system przeciwko dronom, przeciwko pepekom, granatnikom wystarczający. No ale po co? No i jesteśmy w sytuacji, że chcemy mieć tysiąc kilkaset czołgów, chcemy mieć tysiąc kilkaset B W P-ów, chcemy mieć prawie tysiąc armatohaubic, chcemy mieć tysiąc kilkaset kołowych transporterów opancerzonych i wszystkie one, nie mówię już o wozach dowodzenia, o pojazdach takich jak wyrzutnie rakiet, które też mogą być tego typu systemami chronione. Czemu nie? W tych lżejszych wersjach one też mogłyby to wykonywać, nawet wyrzutnie, które mają zasięg kilkudziesięciu, kilkuset kilometrów. I my mamy zapotrzebowanie, spójrzmy na czołgi, B W P, armatohaubice i kołowe transportery opancerzone i wozy dowodzenia na przykład oparte na gąsienicach, to mówimy o kilku tysiącach pojazdów, które musimy chronić. Ale nawet, no teraz już myślimy, ale chyba no niezbyt poważnie. Chyba jednak nasze czołgi, tak jak w tytule, można określić jako takie dosyć bezbronne przeciwko takim zagrożeniom. My jakoś nie do końca chcemy je chronić. Czyli kupujemy coś za kilka, kilkanaście, kilkadziesiąt milionów i później coś, co może bardzo mocno wpłynąć na jego bezpieczeństwo, w ogóle o tym nie myślimy. I tak te takie tradycyjne systemy aktywnej obrony, ono, one mogą być zbyt drogie w użyciu albo też zbyt nieefektywne przeciwko bezzałogowcom, ale je da się przecież przekonstruować. Je da się zmodernizować. No i fajnie, gdyby to było nasze własne i byśmy mogli robić co tylko z tym chcemy i nam nikt nie będzie grzebał w sofcie, nikt nie będzie wiedział, gdzie nasz czołg B W jest z drugiego końca świata, tak nawiasem mówiąc.
A dzisiaj nasze czołgi, B W P, to wszystko jest przeciwko temu bezbronne. I tu nie chodzi tylko o systemy aktywnej obrony, ponieważ one nie są tym jedynym elementem, które mają te czołgi to wszystko chronić. Tak mówię czołgi, ponieważ lubicie mówić, lubicie, gdy mówię o czołgach, ale oczywiście chodzi o wszystko. I chodzi nawet o ten okop, w którym będziesz siedział i będziesz miał tego K M a i obok ciebie będą twoi już przyjaciele, czy też jeszcze nie, którzy będą sterować tym bezzałogowcem, czy też będą czekać, aż coś przyjedzie i warto by było to miejsce też chronić jakąś formą, czy to systemu aktywnej obrony, czy też właśnie innymi systemami, które mają bronić czołgów, ale nie tylko. Czyli gdzie jest nasza walka radioelektroniczna? Tu można by powiedzieć bardzo wiele, bardzo gorzkich słów. Coś się tam dzieje, ale skala tych prac nad tym, no to tak delikatnie mówiąc, jedna setna tego, co powinno być na to wydawane, co powinno się z tym robić. Tu nie chodzi tylko o zwalczanie, smażenie, zagłuszanie bezzałogowców. To chodzi też o to, żebyśmy my mogli używać własnych bezzałogowców, żebyśmy my mogli mieć własną łączność, a nie, że mamy dziesięć tysięcy czołgów, które będą najlepsze na świecie, przepraszam. Ale co z tego, kiedy one będą pozbawione łączności, ponieważ wrogie W R E ją zagłuszy. Gdzie systemy obrony przeciwlotniczej bardzo krótkiego zasięgu? Gdzie te wszystkie systemy, które będą chronić naszą infrastrukturę, nie tylko nasze czołgi? Gdzie systemy, które będą chronić poruszające się nasze oddziały, armatohaubice, operatorów dronów, miejsca, gdzie będzie wszystko zmega-, zmagazynowane, centra dowodzenia i tak dalej, i tak dalej. To jest kolejny element. Gdzie jest realizacja programu SONA? No tu można by bardzo brzydko odpowiedzieć. No, gdzie to jest, ale dlatego warto by się zastanowić, czy my do końca myślimy o tym, jak będziemy używać naszego wyposażenia. Czy kupując czołgi, B W P i masę innego sprzętu, czy budujemy również zdolności, żeby móc je używać w sposób aktywny i móc je zabezpieczyć przed bardzo szerokim gronem zagrożeń. Czy my to realizujemy, czy nie? I dzisiaj mógłbym powiedzieć, że nasze czołgi B W P są po prostu bezbronne. Te Abramsy, Leopardy, P T dziewięćdziesiąt jeden, K dwa, bez systemów aktywnej obrony, bez zdolności W R E, walki radioelektronicznej, bez obrony przeciwlotniczej bardzo krótkiego zasięgu, one no, są jednak nagrożone, zagrożone. I tak, oczywiście my będziemy walczyć inaczej, my to wszystko y, zgnieciemy w zarodku, my będziemy zwalczać te fabryki tych bezzałogowców i tak dalej, i tak dalej. No ale Może na początku nie będzie to takie łatwe. Zresztą mamy takie zdolności własne, żeby takie rzeczy robić, czy nie do końca? Czy kupując czołgi i armatohaubice, wyrzutnie rakiet, budując ten magazyn, budując miejsce, w którym będzie dowództwo, czy też mając tutaj właśnie tego patriota, czy cokolwiek innego, no jesteśmy w stanie go wybronić przed tego typu zagrożeniami. Tanimi, masowymi. I tu nie chodzi tylko o bezzałogowce. Czy ten czołg, kiedy na przykład przeciwnik nie będzie miał na przykład bezzałogowców albo nie będzie w stanie ich użyć, to jednak może te pepeki będzie miał, ponieważ jakoś nadal je ma. Czy on musi dostać i musi wziąć to na swój pancerz, czy nie lepiej, żeby on jednak był, no to co nadlatuje, zwalczane w inny sposób. Trzeba to tak, moim zdaniem, chociaż tu specjalistą oczywiście, jak to często mi mówicie, nie jestem, ale pamiętajcie, że szereg takich rzeczy musi być chronionych. I ta obrona przeciwlotnicza bardzo krótkiego zasięgu to nie tylko ma siedzieć koło tego nieszczęsnego czołga, czołgów, do których się wiele osób przyczepiło i go chronić. No ale może chcemy mieć lotnictwo i lotnisko też przed niektórymi zagrożeniami, tymi ekonomiczniejszymi trzeba ochronić. A może jakaś grupa dywersyjna się do niego zbliży i patriot, który zwalcza coś na większym dystansie, no nie będzie w stanie tego obronić. A może ten patriot też musi być chroniony, bo coś się prześlizgnie. I tak było zawsze. Spójrzcie na systemy ob- takie obrony przeciwlotniczej bardzo krótkiego zasięgu, które na wschodzie były budowane, wdrażane w latach sześćdziesiątych, siedemdziesiątych, osiemdziesiątych. Nie tylko na wschodzie. Tu obie strony bardzo mocno na to stawiały, ponieważ wiedziały, że no nie wszystko da się przechwycić. I na tym bardzo krótkim dystansie też jest dużo zagrożeń. A my fajnie mamy średni zasięg, mamy krótki zasięg, super, budujemy te zdolności, ale a gdzie walka właśnie? No ale tu się można czepiać. Gdzie system aktywnej obrony dla naszych czołgów, B W P-ów, armatohaubic, kołowych transporterów opancerzonych, wozów dowodzenia i tak dalej, i tak dalej. I systemy, które można by też stacjonarnie stosować na innych, w innych miejscach, które też można by chronić. Gdzie walka radioelektroniczna, która ma zapewnić łączność, to żebyśmy my mieli łączność. Fajnie jest mieć i wdrażać na przykład setki, tysiące bezzałogowców, no ale jeśli nie będziemy w stanie przekazywać informacji z tych bezzałogowców, na przykład tym operatorom, którzy mają te drony uderzeniowe, no to co zrobimy? Nic nie zrobimy.
Bardzo duży, bardzo szeroki problem, o którym warto dyskutować. Tytuł może taki bardzo clickbaitowy, ale warto by było się nad tym zastanowić, że zakupy to nie tylko ścianka, ale też są inne rzeczy, o których trzeba pamiętać. I nie drony nie wykończą czołgów, B W P-ów i tak dalej, tylko że po prostu tak jak kiedyś pepeki, czy też artyleria, czy też lotnictwo, one zmusiły te czołgi, B W P, no wtedy B W P-ów jeszcze nie było, dopiero się pojawiały, pojawiły. Czy inne formy y, pojazdów, którymi transportujemy ludzi i które mają w jakiś sposób oddziaływać na przeciwnika, one były cały czas, mm, musiały się przystosowywać. Pepeki też miały wykończyć czołgi. No i tak się nie stało. Bezzałogowce też tego nie zrobią, ale no, lepiej, żebyśmy nie musieli się o tym przekonywać, że jednak ich możliwości są bardzo, bardzo duże. I oczywiście najlepiej tego typu problemy, żeby zduszać w zarodku, czyli żeby na przykład ten przeciwnik z tymi bezzałogowcami do nas nawet nie był w stanie się zbliżyć, ale trzeba się również przygotować na to, że niekiedy taka sytuacja będzie mogła mieć miejsce. Kończmy, proszę Państwa, ponieważ ten materiał jest już dwukrotnie dłuższy niż powinien być na tym kanale. Zastanówmy się, czy nie warto by było jednak wrócić do własnych projektów, ale to no, fajnie, że to zostało zauważone, że wiele osób tych y, mających większe przełożenie na rzeczywistość jednak to zauważa. Tylko żebyśmy znowu nie zrobili czegoś głupiego, żebyśmy znowu nie kupili systemu, za którego zapłacimy bardzo, bardzo dużo, a nie będziemy za dużo mogli z nim zrobić. Żebyśmy zrobili to w mądry sposób, nie tak jak zawsze. Bardzo Wam dziękuję za uwagę. Zapraszam do wsparcia na przykład poprzez postawienie mi symbolicznej kawy, komentarz z super podziękowaniem. Bardzo za to dziękuję. Dziękuję też za ocenianie, komentowanie i wspieranie. Do zobaczenia i usłyszenia.